Siema arcyświry, cały czas mnie pytacie, kiedy będą wyniki konkursu na tą piękną karizmę za 1500 zł od sklepu RCTrax, ten piękny model zdalnie sterowany. Moi drodzy, zaraz Wam powiem, ale przede wszystkim Wam powiem, że będzie konkurs w tym roku na następny model za prawie 3000 zł, więc jeżeli chcecie wziąć udział w następnym konkursie, nie zapomnijcie dać serducha, obserwacji, udostępnić, aby nie przegapić, kiedy zacznie się konkurs. A co do wyników na tą karizmę, moi drodzy, wyniki będą w najbliższy weekend, czyli 8-9 października 2022 roku. Film będzie u mnie przede wszystkim na YouTubie. Dane do mojego YouTube'a macie w bio, ale tutaj na TikToku też Wam może wrzucę, a na pewno Was poinformuję, że film z wynikami wpadł na YouTube'a. Także moi mili, czekajcie, oczekujcie, także na nowy konkurs, a na ten czas miłego dnia, sayonara moi drogie robaczki.